Zdradzamy, a jeśli pozbierać się po zdradzie, oczywiście można, ale trzeba mieć dystans do siebie i do ludzi przede wszystkim. Wtedy jak najbardziej można się pozbierać po wszystkim.
Chyba nowy związek, chyba. Znaczy nie wiem, czy nowy związek, ale chyba raczej zakończenie starego i jakoś wtedy skupienie się na sobie.
Najważniejsze, nie wiem, czymś się zająć.
To jest bardzo trudny temat. Nie można odpowiedzieć jednym zdaniem.
Ale jakieś chociaż drogi, recepty, wskazówki.
Czas, proszę pani, czas.
Myślę, że nie ma dobrego lekarstwa na tego typu sytuacje. Każdy chyba musi się z tym jakoś sam utożsamić i przeżyć, tak?
No tutaj zaraz przychodzę i szukam.
Znaleźć jakieś zajęcie, które nie będzie zawierało w swoim składzie żadnego mężczyzny. Żadnego.
Beata Olga Kowalska oraz Marcin Rogacewicz, to z tamtej strony, witamy Was, oraz Karina Kunkiewicz, no i pani Małgorzata Liszowska-Kozłowska, psychoterapeutka.
Kozłowska.
Liszyk, przepraszam.
Proszę bardzo.
Więc mamy już jasność, kto jest z nami, a będziemy rozmawiali o tym, czy można wybaczyć zdradę, czy można żyć ze zdradą i ewentualnie, jeżeli takie życie już jest, to czy ono się mocno zmieniło?
Wojtek zadał właśnie wszystkie pytania, a teraz proszę odpowiadać. Zacznijmy w takim razie od początku. Czym jest dla was zdrada?
No właśnie, jak to dzielimy? Czy to podzielimy na zdradę emocjonalną, czy na zdradę fizyczną?
To kobiety tak lubią dzielić.
Tak, no w ogóle lubimy dzielić włos na czworo. Tak
Emocjonalna to jest jaka?
No taka, kiedy nagle pojawia się osoba, która zaczyna fascynować naszego mężczyznę, tak? Bardziej niż my na przykład. Natomiast fizyczna to wszyscy wiemy, na czym to polega, prawda? Ale ja myślę, że jeśli chodzi o wybaczanie zdrady, to musimy sami sobie postawić pytanie, czy jesteśmy w stanie zapomnieć o tym, tak? Bo możemy sobie powiedzieć, wybaczymy, ale czy jesteśmy w stanie tak naprawdę wybaczyć i z tym żyć?
Ale mnie się wydaje, że nie można zapomnieć, że wybaczyć to nie znaczy zapomnieć, bo i tak się pamięta. Trzeba sobie jakoś z tą pamięcią poradzić, a wybaczyć to jest coś innego. Wybaczyć to znaczy zapomnieć?
Właśnie zajrzałem wczoraj do Jacka Santorskiego, Dobre życie, bo...
To się przygotowałeś do rozmowy.
Nie, no bo jest mi temat troszeczkę taki obcy z autopsji nieznany.
Każdy tak mówi.
A być <laughs> może. Natomiast wyczytałem tam bardzo ciekawe zdanie, że to bardzo dużo zależy od tej osoby, która zdradzi. Na ile ona chce potem bardzo mocno pracować, że coś się jednak zmienia i ten związek po zdradzie może być silniejszy. Nie wiem, co pani na ten temat może powiedzieć.
Pięknie, pięknie zagajone.
Jako specjalista oczywiście.
Tak, proszę, proszę odpowiedzieć.
To nie zależy tylko i wyłącznie rzeczywiście od tego, który zdradził jednak i tego, czy weźmie odpowiedzialność za to, że skrzywdził i że naruszył poczucie bezpieczeństwa, bo czy w zdradzie fizycznej, czy w zdradzie emocjonalnej, to, co się dzieje z tym, który został zdradzony, to on stracił poczucie bezpieczeństwa, zaufania. I to jest coś do odbudowania. I teraz nieuznanie tego przez zdradzonego, że ten drugi po prostu cierpi, Jest czymś, co blokuje w ogóle przejście do kolejnego etapu, ale jest też coś, co musi zrobić ten, który zdradził, czyli został zdradzony, czyli zostać z pamięcią. Bo to jest tak, jak pani Beato powiedziała, nie możemy zapomnieć, nie zrobimy sobie lobotomii. To jest jakaś część, jakaś blizna, która będzie w nas.
Trzeba będzie z tym żyć przecież.
Tylko pytanie, jak my sobie radzimy z tą blizną, ponieważ to, co się dzieje często, to jest zdarzyła się zdrada, a my zamiast przepracować tę zdradę, mimo wszystko, czyli po pierwsze rzeczywiście dostać uznanie, zostałem zdradzony, jestem skrzywdzony, potrzebuję zadośćuczynienia, ale też mówię wprost, czego potrzebuję jako zadośćuczynienia, zadośćuczynienie, co może mi dać poczucie bezpieczeństwa, żeby zacząć próbować ci ufać. Ja kompletnie nie wierzę w tak zwaną czarną kreskę, tak? Odcinamy. Trzeba przegadać, trzeba zobaczyć, co się zdarzyło. Nie uda nam się zapomnieć, natomiast mogą się zdarzyć dwie rzeczy. Jeżeli uda nam się zrozumieć, co doprowadziło do zdrady, jeżeli uda nam się porozumieć, co nam jest potrzeba obydwojgu, żeby z tej zdrady wyjść, co jest mnie potrzebne jako osobie zdradzonej, żeby zacząć ufać, to jest szansa, że ta blizna, bo ona będzie, i to jest to, co musi przeżyć zdradzony, czyli zostać z pewną pamięcią, jest szansą, że jest takim sygnałem ostrzegawczym. Bo ludzie się czasami zdradzają, myśląc sobie, jak nie ta, to inna. A kiedy następuje taka sytuacja skrajna, w którym może rzeczywiście dojść do rozpadu realnie tego związku, to nagle się okazuje, że nie tylko to, co mnie złości, się skończy w moim życiu, ale też odejdzie wiele cudów ósmych świata, tak? To nie jest już takie oczywiste, że ja mogę bez niej żyć, bo ten realizm odejścia, skończenia związku może uświadomić, jak bardzo ważny dla mnie jest ten człowiek.
Ale z kolei w obecnych czasach jakby widzimy mnóstwo związków, które rozpadają się z każdego powodu i zdrada na przykład dla wielu osób jest wystarczającym powodem, żeby się rozstać, już do tego związku więcej nie wracać. Mi się wydaje, że też jest...
Powodem czy pretekstem?
No różnie to bywa. Też mi się wydaje, że to zależy od sytuacji życiowej, od stażu takiej pary. Bo jeżeli zdrada zdarza się na początku związku, no to może rzeczywiście nie warto tego <laughs> ciągnąć, ale jeśli jest ileś tam lat ze sobą i coś takiego się przydarzy, to wszystko zależy od sytuacji, nie wiem, nawet materialnej.
Od dojrzałości.
Od tego, czy się jest
No właśnie,
Od tego, co się w tym
rodziną z dziećmi,
to
związku dzieje
czy
wiemy, że...
przez cały czas, jak on się układał do tej pory.
nie. Co tam, jaka jest tam sytuacja, bo jeżeli jest to wartościowa jakaś para i jeżeli mają ze sobą dużo wspólnego, no to myślę, że i też zależy od rodzaju tej zdrady, że to jest zdrada perfidna jakaś, nie wiem, zaplanowana albo
Kolejna, kolejna,
Kolejna.
kolejna, a jeżeli to jest jakiś, nie wiem, przypadkowa kwestia, nie wiem, teoretyzuję, bo nie wiem, jak ja bym się zachowała sama w takiej sytuacji, ale gdyby to było coś, co nie ma znaczenia rzeczywiście, i jeżeli ten, który zdradził, żałuje bardzo i też uważa, że to nie miało znaczenia, no to może wtedy warto jakoś jednak
kolejna, bo zdecydowanie zmienia.
Ale co to znaczy?
No właśnie.
popracować.
Słuchajcie, ale co...
A co to znaczy nie ma znaczenia?
Znaczenia.
No.
No właśnie.
Znaczenie pewnie zawsze jest, tylko co to znaczy wybaczyć zdradę?
To znaczy zrezygnować z zemsty?
Znaczy to jest,
Bo często jest taki mechanizm.
Z zemsty, ale znaczy co z zemsty?
zemsta nie ma sensu, dlatego że to jest tak naprawdę zrobienie kolejnego kroku od siebie, tak? Bo jest kolejny ból, który się pojawia między nami. Wybaczanie jest procesem, to nie jest taki moment, w którym coś sobie zrobimy i ja potem powiem wybaczam, ale w gruncie rzeczy niczego nie potrzebuję od pani dla siebie, żeby móc zacząć pani ufać. Wybaczanie to nie jest jedna rozmowa. To jest często wiele miesięcy odbudowywania, czasami jeszcze więcej czasu na to, żebym ja...
Całe życie.
Nie, to nie może być też całe życie. I to jest właśnie coś, co jest taką dynamiką w odbudowywaniu związku po zdradzie. Jest taki moment, w którym ten, który zdradził i dał to, co ta zdradzona powiedziała, ja tego od ciebie potrzebuję, tak? Tego, tego, wyrażam to bardzo konkretnie. I jest szansa, że jak on to da, to ona powie, okej, to jest już to wszystko, czego ja potrzebowałam, zostaję z bólem i zostaję z pamięcią, bo lobotomii się nie da zrobić na emocjach. Ale nie można ciągle karać za to samo, bo zaczyna być coś takiego, że ten, który zdradził, mówi, to co ja jeszcze mam zrobić, tak? I zostaje z takim, przepraszam za kolokwializm, ale też o tym piszę w tej książce, którą tu leży, która leży na stole.
I które trzymamy do rozdania.
Z takim syndromem świni, tak?
Życie we dwoje.
Nie wiem, co jeszcze mam zrobić, żeby móc mieć pełne prawa w tym związku. Nie da się żyć cały czas z takim trzymaniem za twarz, ale nie da się też zostać w związku, kiedy jest się z tą osobą zdradzoną, bez powiedzenia, ale ja tego potrzebuję od ciebie i jak ty mi to dasz, to ja spróbuję tobie zacząć ufać, ale nie zacznę ufać od razu w 100% i to jest to, co trzeba przeżyć.
No to jest ten cały proces, który trzeba przejść.
Ale przepraszam, tylko chciałam powiedzieć o tym, że obserwujemy teraz dużo takich medialnych, że tak powiem, rozstań innych i że taka zdrada chyba w świetle reflektorów i z presją prasy i innych musi być dopiero trudna, bo nie tylko taka osoba musi na ten wewnętrzne swoje konflikty odpowiedzieć, ale też jest jakoś postawiona wobec całego świata, który patrzy na nią i też jest ciężej chyba przeżyć taką zdradę, kiedy patrzy cały świat i co ty masz teraz
To prawda. To prawda.
No tak, ale to powiedzmy, że to jest jednak promil ludzkości, która w
zrobić?
Na szczęście.
ten sposób. Natomiast te prawdziwe dramaty odbywają się po prostu w takim zaciszu domowym i najczęściej nikt o tym albo mało osób wie.
To prawda.
I między innymi właśnie...
I nikt nam w tym nie może pomóc tak naprawdę w podjęciu decyzji, czy się...
No właśnie, ale ja...
Ale też jest tak, panie Wojtku, że my bardzo często z taką niedojrzałą wizją wchodzimy w związek i o tym też piszę w tej książce Życie we dwoje. Między innymi, że my wchodzimy z jakąś bardzo jasną konstrukcją i jak nam coś innego się dzieje, to mamy poczucie paniki, że nie tak powinno to wyglądać. I popełniamy wiele błędów nie z braku miłości, bo ta miłość często, jak pracuję z ludźmi, jest gigantyczna, ale z taką nieumiejętnością w bliskości, takim lękiem przed zranieniem, bo też być może często wcześniej czegoś takiego doświadczyliśmy. I to jest smutne, że jest miłość, a nie ma umiejętności przeżywania jej w sposób bezpieczny i satysfakcjonujący dla obu stron.
No ale to się rzadko zdarza, że właśnie jest taka idealna sytuacja, że on i ona są dojrzali i potrafią to pięknie i dojrzale przeprowadzić.
Tak, tak.
Czy wy sobie wyobrażacie, że jesteście w stanie wybaczyć zdradę?
Tak, ja myślę, że tak.
Natomiast musimy sobie też odpowiedzieć na pytanie chyba, czy to nie jest trochę tak, że skoro zdradził ktoś raz, to zdradzi następny.
I byłabyś w stanie zaufać?
Jedną szansę byś dała? Więcej?
Jedną bym dała.
No ja właśnie patrzę na Marcina.
Półtorej może? <laughs> Może półtorej.
Czy półtorej?
Marcin, powiedz, bo zauważyłem na początku wypowiedzi, że Beata powiedziała, że no zdrada emocjonalna, no i wiemy wszyscy, co to jest zdrada fizyczna.
Więcej.
Jak już wiemy z historii z Berlusconim, ta zdrada fizyczna to też może być różnie oceniana, bo jak wiadomo, on mówił, że 150 km od domu to już nie zdrada, tylko higiena.
To nie zdrada, tak.
A tak.
U nas się mówi, że na scenie to nie zdrada i tak dalej.
Ale to jest...
Tak,
Ale tak.
To jako żart, ale tak na serio, czy ty byłbyś w stanie wybaczyć zdradę na przykład emocjonalną, czy raczej fizyczną, czy jedną i drugą też tak jak Beata mówiła?
tak.
Trudno jest mi mówić teoretycznie, na razie jest to wyssane z palca, bo tego nie przeżyłem jeszcze. Wydaje mi się, że nie byłbym w stanie wybaczyć zdrady na dzień dzisiejszy.
Mhm. Bo właśnie kobiety częściej mówią, że...
Nie wiem, co przyniesie życie, oby nie.
Mhm. No właśnie, kobiety częściej mówią, żeby wybaczyły zdradę. Mężczyźni są raczej dość
Znaczy
Że nie.
radykalni w tym.
może lepiej nie mówić tego na głos, tak?
Ale kobiety też za
Właśnie.
To odwołaj ten raz
szybko wybaczają.
Tak,
nawet.
Że za szybko?
nie, to już nie.
Kobiety za szybko wybaczają, to znaczy nie ma tego momentu, w którym siadają i są w stanie powiedzieć, tak, potwornie jestem zdradzona, ale też, żeby coś się zaczęło między nami dziać, ja żądam, oczekuję, proszę, jest mi to potrzebne, żeby się zdarzyło to, to, to i to.
Mhm.
Kobiety tak boją się czasami zostać same.
Właśnie, boją się samotności.
Także z tego, o czym panie mówiły, z takich ze względów ekonomicznych, że nie oczekują właśnie tego momentu, który później daje im jednak taki grunt do odbudowywania związku.
A ten mężczyzna potem myśli, no ona tak szybko wybaczyła, to dlaczego miałbym nie spróbować jeszcze raz?
No albo też...
Na przykład. I to też jest.
I tu są te powtórne zdrady.
Ale już na sam koniec, czy dałoby się na przykład z pani doświadczenia, jak pani pracuje z ludźmi, powiedzieć jednym zdaniem, że ci, którzy raz zdradzili, nie zdradzą następny raz i że można odbudować to poczucie bezpieczeństwa?
Tak.
No to jest...
O. I na tym kończymy.
A gdyby ktoś miał jeszcze mało?
Nie, na tym kończymy, tak, tak.
Obiecujące.